Marcelku, jesteś?
Wakey, wakey, wakey.
Marcelku!
Marcelek.
No.
Jesteś nieustraszony, nie?
Nie no, tylko kurwa proszę się mówi, jak się Julio pyta.
Co? Pytam się.
Tak. Słucham.
Kurwa, Kolo, ty dalej nie rozumiesz?
Siema.
Jesteśmy teraz zajęci, odzwonię później.
Pragmatyk. Warto było?
Nie. A.
Kurwa, ale go szczypie.
Ja pierdolę.
Stoi niewzruszony, ty!
Aha.
Odsuńcie się, bo może przypadkiem nie
Aha, ale szczypie.
Słuchaj mnie.
Syntol, odsuń się.
Kurwa, kurwą będzie. Pamiętaj, brat brata Harata. 27 Street.
Idzie kurwo jebać.
Tylko kruki było.